Tematem dzisiejszej debaty jest ochrona danych osobowych, a dokładniej to, czy w naszym kraju, czy w Polsce dane osobowe są odpowiednio chronione. Według naszej grupy każde dane osobowe są jak najbardziej chronione.
Wszystkich. Mianowicie chodzi tu o nasze dane osobowe, a konkretnie o to, czy ochrona danych osobowych w Polsce naprawdę działa.
W II Liceum Ogólnokształcącym w Łowiczu uczniowie wzięli udział w turnieju debat oksfordzkich na temat ochrony danych osobowych.
Państwo, za złamanie RODO w Polsce
Uczestnicy, czyli uczniowie klas pierwszych i drugich, rywalizowali podzieleni na czteroosobowe zespoły.
są obecnie 33 kary, z czego największa wynosi 5 milionów złotych. Czy skoro są kary na takie kwoty, to czy to znaczy, że RODO w Polsce jest przestrzegane prawidłowo?
Chciałabym się też odnieść do tego, do naszej ludzkiej świadomości bądź też nieświadomości. Można by przypuszczać, że to właśnie przez nią są te wszystkie kary i te wszystkie uchybienia względem RODO. Ale pytam się, kto buduje prawo, jak nie właśnie my ludzie?
Została nałożona dwukrotnie, czyli rzekoma funkcja prewencyjna nie zadziałała, nie zapobiegła dalszemu łamaniu prawa. Dziękuję.
Drodzy Państwo, przed chwilą usłyszeliśmy definicję, dokładnie niepełną i wygodną dla propozycji definicję danych osobowych. Wyraźnie widzę, że oponenci nie znają pełnego i prawidłowego znaczenia danych osobowych.
Się nic, co daje zwykłym, przeciętnym Polakom powód do trwogi i zmartwień. Poparciem może być badanie serwisu chrońpesel.pl i Krajowego Rejestru Długów pod patronatem UODO. Przeprowadzone w marcu 2022 roku wykazało, że 90% ankietowanych wie, jak zadbać o bezpieczeństwo swoich danych.